Przy stanowisku trener Andrzej Kierlewicz oraz młodzi goście. No dzisiaj taki dzień wyjątkowy. W przerwie żeśmy kultywowali tradycję graczy starszych. Teraz nam towarzyszy młodszy na, na rybek gracz Polonii. Panie trenerze, jak można zmobilizować zawodników, żeby trzynasty raz dali z siebie wszystko, nie odpuścili, bronili na całym w trzydziestej szóstej minucie meczu? Jak to się robi?
No powiem tak, że ciężko to się robi powoli, bo nawet w szatni się zawodnicy już troszeczkę ze sztabu szkoleniowego może nie, nie śmieją, ale podśmiewują, że my przedstawiamy drużynę przeciwną jako dosyć dobrą drużynę, tak? I to się delikatnie mówiąc w meczu nie sprawdza, natomiast pół żartem, pół serio oczywiście. My podchodzimy do każdego przeciwnika na, na sto procent. Nie, niezależnie czy my gramy tak jak z L K S-em, który zajmuje drugie miejsce, czy z drużyną ostatnią. My mamy pewną charakterystykę gry, którą musimy sobie wypracować, bo to jest zespół, co ja powtarzam, budowany od podstaw. D N A naszego zespołu to jest bardzo dobry atak. I to wiemy i, i, i to przyjęliśmy z założenia, bo takich zawodników mamy. Przekonać ich do obrony, no to jest duży sukces. Myślę, że oni powoli do tego już dorośli i przekonują się, że można czerpać też fajne rzeczy z obrony i radość z obrony, że się tych kilka piłek zabierze i się rzuci proste punkty. A dlaczego tak robimy? Dlatego, żeby w perspektywie kwietnia, maja być drużyną kompletną i przygotowaną na wszystkie możliwości. I broniącą, i atakującą. Bo Bo tak, bo tak trzeba po prostu robić.
No do tej pory
Taką mamy filozofię ze, sta-, ze sztabem szkoleniowym, że, że uważamy, że tak po prostu trzeba robić. Zespół bardzo aktywnie za tym poszedł. Tylko chwała im za to.
tylko chwalić za to. No do tej pory sześćdziesiąt dwa punkty średnia zdobyta przez przeciwników. Dzisiaj jeszcze ta statystyka pójdzie delikatnie w dół, no także można powiedzieć, że chyba obrona jednak też w tym zespole w D N A zagościła na dobre.
Tak, bo i możliwości tych zawodników są ta, takie, że jak to w nowoczesnej koszykówce gra się po obu stronach boiska, zarówno i w ataku, i w obronie. No i my tak chcemy, chcemy grać. Dla nas może mniej jest ważne, żeby rzucić te sto punktów. Dla kibiców pewnie mhm. fajne i atrakcyjne, natomiast my mamy założenie bardzo prosto. Mecz się kończy przy sześćdziesięciu punktach dla nas w obronie. I tak gramy z L K S-em i tak gramy z każdą drużyną. Jeżeli będziemy tracić na tym poziomie punkty z najlepszymi, no to wtedy nam się nic nie wydarzy, no bo my jesteśmy w ataku w stanie w każdym meczu rzucić powyżej siedemdziesięciu punktów, czyli mamy spokojne, spokojne zwycięstwo i, i tak pracujemy i tak chcemy, żeby to wyglądało przez y, cały sezon.
Spokojne, spokojne zwycięstwo. Czy pan y, wie, ile z zespołów, sześćdziesięciu jeden zespołów w drugiej lidze jest niepokonanych?
No, wydaje mi się, że śledząc na bieżąco rozgrywki drugoligowe, K K S Polonia jest jedynym w tej chwili niepokonanym zespołem, zespołem w tych czterech grupach drugoligowych. Natomiast ja, ja jakby troszeczkę na to nie zwracam uwagi. Wiadomo, że to jest ważne, że nie przegraliśmy do tej pory, do tej pory spotkania, że wygrywamy, że mamy obronę na dobrym poziomie, że atak mamy, który funkcjonuje. Natomiast tak jak mówię, no, liga jest taka, że tak jak pan powiedział, ciężko przekonać zawodników, że wygrywają trzydzieści punktów, żeby jeszcze harowali w obronie, bo to jest bardzo ciężko. Natomiast my jakby jeszcze raz powtórzę, przygotowujemy się na kwiecień, na maj i wtedy musimy być przygotowani na jeszcze lepszą obronę. I do tego, i do tego po prostu dążymy.
Skoro jesteśmy już w temacie harowania i ciężkiej pracy, to co można młodym adeptom powiedzieć, żeby kiedyś mieli szansę na tym parkiecie zagrać i pod batutą polonijnego zespołu w rozgrywkach seniorskich swój talent rozwijać?
No tak, dzisiaj rzeczywiście dobry mecz w naszym wykonaniu, super inicjatywa fundacji, która uhonorowała naszych srebrnych medalistów Mistrzostw Polski seniorów przez czterdziestu pięciu lat, a dla młodzieży polonijnej, która za chwilę, no, chcąc nie chcąc, zastąpi tych zawodników, mam, mamy taką nadzieję. Ja uważam, że recepta jest bardzo prosta. Jak najwięcej trenować, trenować na temat i się nie zastanawiać i nie mieć innego wyboru, czy iść na trening, czy nie iść na trening. Jeżeli tego wyboru w głowie się dokona, że trening jest najważniejszą sprawą dla mnie jako młodego człowieka, to już jesteśmy na dobrej drodze, żeby wdrażać następne elementy. I mam nadzieję, że ci młodzi chłopcy, którzy stoją koło mnie, bo w tej chwili w grupach młodzieżowych Polonii funkcjonują, za chwilę będą kolejne szczeble przeskakiwać i pewnie za pięć sześć lat będą mieli możliwość pokazania swoich umiejętności. Ale tak jak mówię, najważniejsze jest chęć do treningów i to jest pierwsza rzecz nieodzowna. Jeżeli się na pierwszym miejscu wybiera trening, a nie inne rzeczy, to już jest dobrze, to już jest okej, a wszystkie rzeczy pozostałe przychodzą z czasem.
To już jest dobrze.
Trzeba być cierpliwy, trzeba być wyrozumiałym, trzeba być, nie być próżnym, robić po prostu swoją robotę i się rozwijać.
I tym uniwersalnym przesłaniem do całej społeczności młodych ludzi trenujących koszykówkę, nie tylko koszykówkę, jakikolwiek sport, albo tych nietrenujących, którzy właśnie powinni dzięki temu zacząć. Kończymy nasz wywiad. Życzymy czternaście zero przed świętami i widzimy się w nowym roku.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam.
Dziękujemy.